Siemano, z tej strony Miłosz, witam was na nowym kanale w nieco odświeżonej wersji newsowej. Ślicznie was proszę o zostawienie suba, ale nie przedłużając, zaczynajmy z odcinkiem. A w dzisiejszym materiale porozmawiamy sobie o Trump szokująco o procesie Young Thuga. Ujawniono zarobki Snoopa za udział w Igrzyskach Olimpijskich. Paluch zaczął współpracować z Def Jamem. Potężny występ Paktofoniki. Córka Popka padła ofiarą szykanowania. Peja dalej nie odpuszcza dokumentowi Netflixa. Enzo dojechał Młodego Drona. W maju dwa lata temu Young Thug został aresztowany wraz z dwudziestoma siedmioma członkami swojej ekipy pod zarzutem uczestnictwa w zorganizowanej grupie przestępczej. Dodatkowo oskarżono go o nielegalne posiadanie broni, dystrybucję marihuany i kokainy oraz posiadanie kokainy. Od tamtej pory przebywa w areszcie, wciąż podtrzymując swoją niewinność. Proces Thuggera budzi ogromne kontrowersje, między innymi z powodu wykorzystania jego tekstów jako dowodów przez prokuraturę. Jeśli raper zostanie uznany za winnego, grozi mu od pięciu do dwudziestu lat więzienia. W tej trudnej sytuacji Thugger otrzymał niespodziewane wsparcie prosto od Donalda Trumpa, który stara się oczywiście o powrót na stanowisko prezydenta U S A. Podczas ostatniego streama z Adinem Rossem Trump skomentował sprawę Young Thuga. W rozmowie Ross wspomniał o konflikcie Trumpa z panią prokurator Willis, która prowadzi sprawę rapera. Trump wyraził przekonanie, że Young Thug jest traktowany niesprawiedliwie i nazwał go patriotą. Dodał także, że prokurator powinna uczciwie traktować patriotów. Wygląda na to, że Young Thug może teraz liczyć na wsparcie prosto od Trumpa. Gdyby ten wygrał w nadchodzących wyborach, mogłoby to znacząco wpłynąć na jego sytuację prawną. Warto pamiętać, że przed końcem swojej pierwszej kadencji Trump ułaskawił Kodaka i Lil Wayne'a, także kto wie, być może historia znowu zatoczy koło. Podczas trwających Igrzysk Olimpijskich w Paryżu widzowie mieli okazję wielokrotnie zobaczyć Snoop Dogga w telewizji. Raper nawiązał współpracę z amerykańską stacją N B C i pełni rolę korespondenta, relacjonując wydarzenia sportowe z różnych dyscyplin. Od skateboardowych zmagań, przez mecze koszykówki, aż po biegi, wspinaczkę czy siatkówkę. Snoop podchodzi do swoich nowych obowiązków z dużym zaangażowaniem. Jego profesjonalne podejście do relacjonowania wydarzeń sportowych zyskało uznanie widzów. Zwłaszcza że raper bardzo często pojawia się również w godzinach porannych. Informacje, które krążą po sieci, wskazują, że za swoją pracę otrzymuje naprawdę bardzo imponujące wynagrodzenie. Według artykułu na Kompleksie, Snoop za każdy dzień obecności w Paryżu otrzymuje pół miliona dolarów od stacji N B C, która dodatkowo pokrywa wszystkie jego wydatki związane z pobytem. Pewien użytkownik platformy X, powołując się na dyrektora N B C, Podał tę informację do wiadomości publicznej. Biorąc pod uwagę, że igrzyska trwają siedemnaście dni, a Snoop przybył do Paryża kilka dni wcześniej, można oszacować, że za cały okres trwania imprezy raper zarobi około dziesięć milionów dolarów. Ta współpraca okazała się dla Snoop Dogga nie tylko prestiżowa, ale i niezwykle dochodowa. Raper nie tylko zyskał na popularności, ale także udowodnił, że potrafi odnaleźć się w zupełnie nowej roli. Bez wątpienia jego angaż reporterski w Igrzyskach Olimpijskich zostanie zapamiętany na lata i będzie dla niego samego świetną pamiątką. Paluch zaskakuje nową współpracą. Raper, który od dekad konsekwentnie buduje swoją pozycję i wypracowuje uznanie na scenie, zazwyczaj trzymał się z dala od dużych wytwórni, nie szczędząc im przy tym krytyki. W przeszłości zarzucał majorsom, że inwestują głównie w produkty popowe, ignorując przy tym rap jako niszowy gatunek, aż do momentu, gdy niezależni artyści zaczęli przejmować cały rynek. Paluch wciąż pozostaje lojalny swojej wytwórni B O R, ale postanowił również spróbować czegoś nowego. Tym razem raper przyjął zaproszenie od Def Jamu i dołączył do projektu Def Jam World Tour. W ramach tej współpracy odwiedził Paryż, gdzie powstało kilka numerów. A już w najbliższy piątek możemy spodziewać się pierwszego wydania spod tego szyldu, które będzie nosiło tytuł Wszystko Retro. Oczywiście stworzone specjalnie na potrzeby tego projektu. Warto przypomnieć, że jesienią planowane jest wydanie nowego albumu Palucha zatytułowanego Najlepszego Życia Dealer, który oczywiście zostanie wydany przez B O R. Kto wie, być może Paluch zaczyna przecierać sobie nowe szlaki i zapowiedziany album będzie ostatnim, który wyjdzie typowo spod jego ręki. Legendarna Paktofonika zagrała jeden z najbardziej pamiętnych koncertów na Poland Rock Festival. Rakim określił występ na trzydziestej edycji festiwalu jako chyba najlepszy w życiu. Choć dokładna liczba widzów nie jest znana, szacuje się, że na festiwalu mogło bawić się nawet siedemset tysięcy ludzi. Focus i Rakim postanowili wznowić działalność legendarnego zespołu. W lutym dwa lata temu, nawiązując do swojego kultowego koncertu sprzed ponad dwudziestu lat, wystąpili w katowickim Spodku. Od tego czasu grupa regularnie pojawia się na scenach w całej Polsce. W tym roku również zaplanowano kilka występów. trzeciego listopada w Warszawie, Torwar oraz dziewiętnastego listopada we Wrocławiu w Hali Stulecia. Jednym z najważniejszych punktów tegorocznego harmonogramu był koncert na Poland Rock Festival w Czapliniku. W internecie można obejrzeć zapis z wykonania kawałka Jestem Bogiem, który oczywiście porwał całą publiczność i przypomniał o niesłabnącej energii i znaczeniu paktofoniki na polskiej scenie rapowej. Paktofonika po raz kolejny udowodniła, że mimo upływu lat wciąż potrafi zdominować scenę i przyciągnąć ogromne tłumy fanów pod scenę.
Popek od lat jest postacią, która wzbudza wiele emocji w przestrzeni publicznej. Choć nigdy nie mówiono o tym zbyt głośno, to jego działania i styl życia nie pozostają bez wpływu na jego najbliższych. W ostatnim wywiadzie dla żurnalisty raper podzielił się trudnymi doświadczeniami związanymi z życiem jego córki. Pop przyznał, że jego córka zmagała się ostatnio z poważnymi problemami emocjonalnymi, w tym z depresją. Raper zauważył, że jego ekscesy i medialna obecność mają wpływ na otoczenie jego rodziny. Sąsiedzi i rówieśnicy jego dzieci wiedzą, kim jest, co niestety prowadzi do trudnych sytuacji.
Podeszła kiedyś do ciebie twoja córka i powiedziała, że śmieją się z niej przez ciebie?
Tak.
No i jak się wtedy czujesz? Bo wtedy wyobrażam sobie, że możesz się popłakać.
E, tak. Tak, i tak było, no, ostatnimi czasy moja córka przeżywała potworną, czy depresję, wszystko naraz, bo to się rozlało, to gówno moje jakby po, e, wszędzie, a jestem na, na tyle medialny, że no wiedzą sąsiedzi, kim jestem, dzieci, które się bawią z moimi dziećmi, wiedzą, kim jestem.
Mhm.
No i moja córka płakała nie, nieraz, ja się dowiedziałem i teraz mnie tym bardziej tym utrzymuje, że nie żyję już tylko dla siebie i że wystarczy.
Po aferze wywołanej przez nagrania udostępnione przez Psychotropa, Popek na kilka miesięcy zniknął z publicznego życia, przechodząc na odwyk. Teraz stara się wrócić do normalności i kontynuować swoją karierę. Nie tak dawno dowiedzieliśmy się, że sprawa dotycząca głośnego incydentu z psami została oficjalnie umorzona. Prawnik Popka, Krzysztof Witaj-Grodzki, poinformował, że wszystkie postępowania karne związane z tym incydentem zostały umorzone bez postawienia jakichkolwiek zarzutów raperowi. Oznacza to mniej więcej tyle, że wszystkie powiadomienia i podejrzenia o popełnieniu przestępstwa naruszających przepisy ustawy o ochronie zwierząt zostały oficjalnie odrzucone. Nie tak dawno miała miejsce premiera dokumentu Cały ten rap, który wywołał sporo kontrowersji, zwłaszcza wśród osób ściśle związanych z polskim hip-hopem. Jedną z najgłośniejszych reakcji było niezadowolenie Rycha Peji. Weteran skrytykował sposób, w jaki przedstawiono jego wkład w rozwój polskiego rapu. Rychu podkreślił, że mimo trzech godzin rozmowy wykorzystano jedynie trzy minuty, z czego wynikało, że jego rola w kulturze hip-hop sprowadziła się jedynie do promowania przemocy i kradzieży własności intelektualnej. Na te słowa postanowiła zareagować wdowa. Raperka w swoich mediach społecznościowych obszernie odniosła się do dokumentu. W swojej wypowiedzi broniła Rycha, zaznaczając, że każdy, kto zna historię polskiego rapu, wie, jak wielki miał on wpływ na tą scenę. Jej zdaniem, mimo manipulacji montażem, nikt nie powinien mieć wątpliwości co do wkładu Peji w rozwój hip-hopu w Polsce. W odpowiedzi na te słowa Peja ponownie zabrał głos. Legenda podziękowała wdowie za wsparcie, jednocześnie kontynuując swoją krytykę dokumentu. Zaznaczył, że producenci nie zrozumieli jego roli i znaczenia albumu na legalu.
Rychu podkreślił, że album ten był przełomowy, sprzedając się w nakładzie stu tysięcy egzemplarzy i spędzając sto tygodni na liście Olis. Raper ironizował, mówiąc, że przypisanie sukcesu kradzieży sampla i hip-hopolo to naprawdę duży absurd. Weteran zaznaczył również, że takie przedstawienie jego historii jest bardzo krzywdzące i może wpłynąć na percepcję młodego pokolenia, które nie zna dobrze historii polskiego hip-hopu. Dodał, że dokument powinien lepiej ukazać jego rolę, aby młodsi słuchacze mogli dowiedzieć się o jego osiągnięciach i wpływie na rozwój całego gatunku. Rychu skrytykował również błędy merytoryczne zawarte w dokumencie, wskazując, że rzetelność dziennikarska twórców pozostawia wiele do życzenia. Peja wyraził swoje rozczarowanie, że tak ważny film nie przedstawia pełnego obrazu jego kariery i wkładu w kulturę hip-hopową. Jeżeli mieliście okazję obejrzeć dokument, to możecie dać znać w sekcji komentarzy, jak wam się podobał i generalnie jak go całościowo oceniacie. Nie tak dawno informowałem was o bardzo głośnej aferze między Enzo a Rusiną. Wiele osób uznało wtedy tą sytuację za naprawdę mocną i hardkorową. Jednakże wczoraj wydarzyło się coś, czego chyba nikt się nie spodziewał. Nagle w godzinach popołudniowych na drugim Instagramie Enzo pojawiło się nagranie z podpisem Młody dron, jeden haj i leżysz. W opisie dodano również, za wyzywanie matek i życzenie śmierci naszej rodzinie to i tak za mało. Jeśli nie kojarzycie Młodego Drona, to jest on postacią ze świata graffiti i współtwórcą Hewry. Mniej zagłębieni słuchacze mogą go kojarzyć z angażu na numerze Kaza Bałagane, Blueface. Na udostępnionym w sieci nagraniu można zauważyć, jak dronik wyłapuje mocny cios od Enzo, po którym zalicza fikołka do tyłu. Następnie pojawiają się iście dantejskie sceny. Za kamery wyłania się kilku uzbrojonych i zamaskowanych mężczyzn, którzy ruszają w kierunku ekipy Młodego Drona, używając gazu, pałek, a nawet pistoletów, najprawdopodobniej na gumowe kule. Nagranie jest naprawdę mocne i z całą pewnością nie nadaje się do pokazania w całości na YouTubie, aczkolwiek na innych platformach można je na spokojnie znaleźć. Po dłuższej chwili Enzo wrzucił kolejny Instastory, tym razem pokazujące niszczenie nowego, pięknego Mercedesa, który najpewniej należał do Drona lub kogoś z jego ekipy. Na sam koniec raper opublikował zdjęcie sprzętu, który mieli przy sobie podczas akcji. Na fotografii można było zauważyć maczety, noże, a nawet koktajle Mołotowa. Cała akcja jest naprawdę przemocarna i natychmiast wywołała szerokie poruszenie w sieci. Zdecydowana część osób wyśmiała Enzo, stwierdzając, że w pewien sposób sam na siebie doniósł, ściągając uwagę organów ścigania, wrzucając tego typu relacje do internetu. Pojawiły się również głosy poparcia, że dobrze, iż dron został dojechany, ponieważ za wyzywanie członków rodziny należy się odpowiednia kara. Ja osobiście chciałbym poznać pełen kontekst całej tej sytuacji, ponieważ fragment, który dostaliśmy, jest zarówno tajemniczy, jak i bardzo hardkorowy. Możliwe, że dron przedstawi swoją perspektywę, bo masa oczu jest teraz skierowana w jego stronę. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, zarówno o publikowaniu takich materiałów w internecie, jak i generalnie o całej sytuacji.
Czy według was jest to w porządku, czy może jednak zostały przekroczone pewne granice? Jestem serio mega ciekawy waszych opinii i komentarzy. Dobra, a tak w zasadzie to w tym odcinku to już będzie na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba, a na sam koniec życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się i siemanko.